Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Filologie bałtyckie.
O czym są te studia?
Filologie bałtyckie to studia językoznawcze i kulturowe związane z językami i dialektami z terenów takich jak Litwa, Łotwa i Estonia. To zdecydowanie studia dla pasjonatów. Studia w zakresie filologii bałtyckiej nie należą do łatwych. Język litewski, łotewski, estoński i inne z tych terenów są bardzo trudne i pełne podstępnych wyjątków gramatycznych. Mają też wiele dialektów.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą cierpliwość, wnikliwość, dokładność, talent humanistyczny, zamiłowanie do języków, upór.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak wykonywanie tłumaczeń, prowadzenie rozmów w języku litewskim, łotewskim, estońskim, posługiwanie się wiedzą o historii języków bałtyckich, stosowanie wiedzy o kulturze i literaturze krajów bałtyckich, dokonywanie przekładów literackich.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak dialekty języków bałtyckich, historia języków bałtyckich, praktyczna nauka języka, gramatyka opisowa, fonetyka.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Literacki obraz obszarów wiejskich w literaturze dwudziestego wieku, wybrane zjawiska leksykalne w dyskursie nowych mediów, neologizmy w twórczości wybranego pisarza współczesnego, analiza leksykograficzna artykułów w wybranym czasopiśmie.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają zatrudnienie w biurach handlowych, zatrudnienie w dyplomacji, karierę na uczelni i karierę naukową, wyjazd do krajów bałtyckich, pracę dla organizacji pozarządowych.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.